Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam Wam pokazać, jak ja robię bardzo smaczne danie, które mnie osobiście bardzo smakuje, bardzo szybko do zrobienia i to jest dla mnie najważniejsze. To jest tost hawajski ze sznycla czy z kotleta z indyka, ponieważ z tego mi jakby najszybciej wychodzi i smakuje. A więc patelnię już mam rozgrzaną, tak jak już wspomniałam, mam tutaj to turbo doładowanie, to mi się grzeje bardzo szybciutko. A więc co potrzebujemy? Potrzebujemy kotlety z indyka. Obtoczyłam troszeczkę mąką i teraz damy do bułki. Olej oczywiście musi być rozgrzany, jak się smaży kotlety. I dlatego robię to z indyka bardzo chętnie, ponieważ ten kotlet jest bardzo soczysty, szybko do zrobienia i nie pali się tak szybko, bo te kotlety teraz wieprzowe, jak się robi, naprawdę bardzo długo trzeba je smażyć. I teraz musimy obrócić, żeby nam się nie spalił. Miałam zmniejszone, troszeczkę zwiększę. Tak, smażymy te kotlety z pięć siedem minut, z obu stron obracając, żeby nam się nie spaliło, tak jak tutaj ja mam. Na nagrzanym można troszeczkę zmniejszyć na minutkę, dwie, potem trzeba znowu zwiększyć, żeby po prostu on się dobrze nam, no taki dosyć chrupiący, usmażył. I teraz tak, robimy na tostach. Tosty też trzeba troszeczkę opiec, bo wtedy lepiej smakuje. Taki tost jest sztywniejszy, fajnie się wtedy i smaruje i na tym się serwuje. A więc on jest przed chwileczką usmażony tak podwójnie, a ten jest pojedynczo, nie jest taki może suchy, dlatego chcę pokazać obie opcje, jak kto lubi. A więc cieniutko smarujemy masełkiem. I teraz proszę zobaczyć, kładę na tego tosta po plasterku sera żółtego. I proszę popaprykować troszeczkę. Na to kładziemy teraz takiego jednego sznycla czy kotleta. Na to teraz kładziemy po plasterku ananasa. Teraz na to kładziemy po plasterku pomidora.
Czy dwa plasterki. Oczywiście ja obieram pomidory. I tu mam cebulkę, takie piórka z cebuli. Żeby było smaczniej. Niektórzy nie dają, ale ja lubię cebulę prawie że w każdym daniu. Uważam, że cebula i pomidor bardzo smakują dobrze razem w tej kompozycji. I prawie wszystko. I to można tylko jeszcze popieprzyć. I na górę kładziemy również po plasterku sera żółtego. Ja tutaj mam goudę. Jeżeli macie ochotę, pokażę może, jak wygląda, ponieważ nie wiem, czy ta kamera dobrze bierze. Tak to wygląda. Przez to, że upiekłam ten dół, jest bardziej sztywny. I tu mam jeszcze dwa plasterki. Podzielimy każdemu po kawałku, żeby się najeść. Naprawdę wspaniałe danie. Szybko do zrobienia. Tak wygląda. I teraz staje, wstawiamy do nagrzanego piekarnika na dwieście stopni około dziesięć piętnaście minut góra, żeby się ładnie rozlało, zapiekło. I proszę zobaczyć, tościk gotowy. Tak wygląda, zapieczony serem. Jeżeli ktoś ma ochotę, może sobie na przykład jeszcze troszeczkę podsmażyć. Tutaj można dać jakiegoś keczupu, jak ktoś lubi, na przykład na środek.